Cześć, z tej strony Emilia z kanału PlanujLepiej i w dzisiejszym filmie będę chciała Wam opowiedzieć o pewnej funkcji w Notion, którą jeżeli opanujecie, to Wasze zarządzanie treściami, bazami danych wskoczy na zupełnie inny poziom. A dokładniej opowiem Wam, na czym polegają funkcje relacja oraz rollupy. W tym filmie wytłumaczę Wam, na czym polegają te funkcje oraz do czego możemy, w jaki sposób możemy je wykorzystać. Natomiast w kolejnych filmach instruktażowych będę już pokazywała konkretne przykłady z praktyki, między innymi na przykład jak możemy sobie zbudować taką prostą bazę do zarządzania projektami, właśnie wykorzystując te funkcje relacji i rollupów. Zanim jednak przejdziemy do tej dzisiejszej instrukcji, mam dla Was jedno małe ogłoszenie. Na prośbę mojej społeczności, na prośbę moich odbiorców, będę przymierzać się powoli do przygotowania kursu o Notion, kompleksowego kursu o Notion, w którym nauczę Was krok po kroku, w jaki sposób samodzielnie zbudować swoje własne centrum zarządzania. Jeżeli byłabyś zainteresowana takim kursem, to koniecznie zajrzyj do opisu pod tym filmem i zapisz się na listę oczekujących. A jeżeli oglądasz ten film za ileś tam miesięcy, odkąd zostanie on opublikowany, to być może ten kurs już się pojawił, więc koniecznie zajrzyj do opisu. Wszystkie informacje znajdziesz właśnie tam. A tymczasem już nie przedłużając, przechodzimy do mojego komputera i już wyjaśniam Wam, o co chodzi z tymi relacjami i rollupami. Aby wytłumaczyć Wam, na czym polegają relacje i rollupy, zrobię to na bardzo prostym przykładzie. Wyobraźmy sobie, że mamy bazę danych 1 i powiedzmy, że to będzie baza danych, która dotyczy naszych projektów, czyli odnotowujemy w tej bazie danych nazwę projektu oraz jakieś dodatkowe dane. Dla przykładu ta baza danych może właśnie wyglądać w ten sposób, tak jak tutaj widzicie. Mamy bazę danych w formie tabeli, mamy dane takie jak kategorie i osobne kolumnę z nazwą projektu A, B, C. Następnie mamy drugą bazę danych, która przykładowo może dotyczyć klientów, czyli odnotowujemy sobie, jak nazywa się nasz klient oraz na przykład dodatkowe dane. I w Notion wyglądać może ona w ten sposób. Analogicznie mamy prostą bazę z klientami, mamy nazwę klienta, mamy na przykład jego mail i w ten sposób mamy dwie osobne, niczym ze sobą niepołączone bazy danych. Tak jak widzimy tutaj na tym przykładzie graficznym oraz na tej stronie przykładowej w Notion. I teraz tak, te bazy danych, one są od siebie niezależne, one w żaden sposób nie są połączone. Czyli jeżeli chciałabym, aby na przykład w mojej tabeli z projektami wyświetlała się nazwa klienta, którego ona dotyczy, to owszem, ona mogłaby być zrobiona w ten sposób, to mogłoby być zrobione w ten sposób, że dodałabym tutaj przykładowo kolejną kolumnę, zatytułowałabym ją na przykład klient i tutaj na przykład bym po prostu odnotowywała, jak ten klient się nazywa i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że wtedy tak naprawdę będę wykonywać podwójną pracę, bo nie dość, że mam tutaj osobną kolumnę z klientami, to do tego mamy przecież osobną bazę danych, która dotyczy tylko i wyłącznie klientów. Co więcej, być może chciałabym, aby na przykład w momencie, kiedy przeglądam sobie projekty, to też jednocześnie mogę sobie kliknąć tutaj tego klienta i podejrzeć wszystkie informacje na jego temat. Dlatego też fajnie by było, jakby te dwie niezależne bazy danych wymieniały się informacjami. I jak to zrobić? Otóż te bazy danych muszą nawiązać ze sobą współpracę. Musimy je ze sobą połączyć i do tego właśnie służy funkcja relacja. I ta relacja, ta współpraca pomiędzy bazami danych, może to być, nazwijmy, taka współpraca jednostronna, czyli tak naprawdę tylko jedna baza danych, baza numer 1 będzie zaciągała informacje z bazy numer 2 i robimy to w ten sposób, że klikamy sobie tutaj opcję plusa, szukamy funkcji relation i łączymy naszą bazę projekty z bazą klienci. I w tym momencie tutaj możemy zaznaczyć, czy chcemy, aby te bazy były połączone tylko w jeden sposób, w jednostronnie, tak jak tutaj widzimy, czy chcemy, aby wymieniały się informacjami dwustronnie, czyli klikamy Show on klienci i dodajemy relację. I zobaczcie, co nam się tutaj zadziało. Automatycznie w bazie projekty pojawiła nam się kolumna klienci oraz w bazie klienci pojawiła nam się kolumna projekty. I w tym momencie zobaczcie, to co teraz mogę zrobić dzięki temu połączeniu, to w momencie, kiedy sobie kliknę przy projekcie A w puste pole, to mogę sobie przyporządkować ten projekt do danej klientki czy też klienta. I w momencie, kiedy sobie to przyporządkuję, to zobaczcie, że automatycznie ten projekt pojawia mi się przy tej klientce. To samo mogę zrobić z projektem B, to samo mogę zrobić z projektem C. Wszystko mi się ładnie ze sobą synchronizuje, więc jednocześnie, jeżeli mam osobną stronę z projektami i osobną stronę z klientami, to mam szybki podgląd, co z czym jest powiązane. Bo oczywiście tutaj ja akurat te dwie bazy danych pokazuję Wam na jednej stronie, ponieważ chcę po prostu Wam to dobrze zobrazować i pokazać, w jaki sposób to działa, ale oczywiście w momencie, kiedy mamy rozbudowany taki nasz system własny zarządzania w Notion, to też te projekty mogą się znajdować w zupełnie innej lokalizacji, a klienci też w zupełnie innej lokalizacji. To nie musi być wszystko na jednej stronie. Tak czy inaczej, tak jak widzicie, możemy te projekty sobie przyporządkowywać i też, ponieważ są to bazy powiązane, to jeżeli klikniemy sobie przy tym biednym Mikołaju, który nie ma żadnego projektu w naszej bazie danych, możemy sobie wpisać nowy projekt D, kliknąć New Project D in Projekty, czyli po prostu dodajemy nowy projekt w tej bazie danych projekty i zobaczcie, tutaj nam wyskakuje nowy projekt, który automatycznie jest też powiązany z tym Mikołajem Mikołajczykiem i właśnie na tym takim swoistym połączeniu polegają właśnie relacje.
Ale być może stwierdzisz, że potrzebujesz czegoś więcej, czegoś bardziej zaawansowanego, że owszem, fajnie jest, jeżeli przy tych projektach widzisz, do jakich klientów one są przyporządkowane i też odwrotnie, z jakim klientem realizujesz dany projekt, ale być może miałbyś ochotę na przykład przy klientach wiedzieć, ile projektów wspólnie już zrobiliście, albo wymieniać się jeszcze innymi informacjami. I w tym momencie do akcji wkracza funkcja rollup. Rollup, czyli tak naprawdę wymiana poszczególnych informacji również z innych pozostałych kolumn. Wyobraźmy sobie, że baza danych 1 chce przekazać informację do bazy numer 2. Dając tą informację, jednocześnie tworzy nam się kolejna kolumna, która prezentuje te informacje zaciągnięte z bazy numer 1. I odwrotnie, jeżeli baza danych numer 2 chciałaby przekazać jakąś informację bazie numer 1, to w tym momencie tworzy nam się nowa kolumna z tak zwanym roll-upem i pokazują nam się kolejne informacje z właśnie bazy numer 2. Czyli baza 1 i baza 2 mogą wymieniać się swobodnie danymi, przeszukiwać swoje zasoby i to właśnie nazywamy roll-upem. Jak to wygląda w praktyce? Mamy nasze dwie bazy danych. Mamy bazę projekty i mamy bazę klienci. I przykładowo chcielibyśmy, aby w bazie klienci wyświetlała nam się informacja, ile w sumie projektów realizowaliśmy razem z Anną Kowalską. W tym momencie klikam sobie tutaj tego plusa i szukam funkcji rollup. Klikam w rollupa i uzupełniam informację, ustawiam, daję znać tej bazie danych, czego konkretnie, w jakiej lokalizacji ma szukać, aby odpowiednia wartość wyświetliła nam się w tej kolumnie. Czyli wybieram sobie relację. Relacje oczywiście mamy projekty, ponieważ z tą bazą danych mamy połączoną tylko inną, jedną bazę danych, bo tak naprawdę w Notion możecie tworzyć naprawdę niezliczone ilości różnych relacji, ale tutaj akurat mamy jedną, więc wybierzemy sobie tylko jedną, projekty. I wybieramy, z jakiej wartości, z jakiej kolumny chcielibyśmy zaciągać dane, czyli zostawimy sobie tą nazwę projektu. I kolejną funkcją jest funkcja calculate, w której wyświetlamy, co chcemy tak naprawdę zrobić z tymi informacjami, z tej danej kolumny, z tej drugiej bazy, którą po prostu chcielibyśmy przeszukać. I tak jak powiedziałam, ja chciałabym pokazać w tej kolumnie, w tej bazie klienci, ile z danym klientem realizowałam już projektów, więc klikam sobie tutaj, aby wybrać, co chciałabym tak naprawdę pokazać, jakie informacje wyciągnąć i wybieram sobie opcję count, czyli liczenie. I aby policzyć, ile projektów zrealizowałam z danym klientem, wybieram sobie przykładowo count all. I w tym momencie w tej kolumnie rollup, które dla porządku możemy od razu sobie zatytułować liczba zrealizowanych projektów, Wyświetla nam się rzeczywiście ta suma tych wszystkich projektów, które były podporządkowane pod Annę Kowalską. Jeżeli przykładowo zmienimy tutaj w tej bazie projekty to, że projekt D jednak był realizowany również z tą Anną Kowalską, to automatycznie ta informacja nam się tutaj aktualizuje. Na sam koniec chciałabym jeszcze wspomnieć o dwóch bardzo ważnych rzeczach związanych z relacjami i z rollupami. Po pierwsze, aby te dane z rollupów wyświetlały nam się prawidłowo, to musimy zadbać o to, aby ta kolumna była odpowiednio uzupełniona, bo jeżeli w tej kolumnie relacji nie mamy żadnej wartości, tutaj sobie to specjalnie usuniemy, no to jednocześnie tutaj w tej kolumnie, która polega na tej funkcji rollup, również nie będą nam się wyświetlały żadne informacje. Wszystkie dane, które pokazują nam się w kolumnach rollup, one bazują ściśle na tym, co mamy w kolumnie relacyjnej pod danym wierszem. Inaczej nam to po prostu nie zadziała. Najpierw musi być zawsze relacja, dopiero potem rollup. Nigdy odwrotnie, bo to po prostu nie zadziała. Drugą bardzo ważną rzeczą jest to, że możemy ustawić, czy dana wartość, dany rekord w bazie danych może być przyporządkowany do dosłownie jednej wartości z połączonej bazy danych, czy do dwóch. Bo być może mamy taką sytuację, że akurat w naszym przypadku dany projekt może być realizowany tylko z jednym klientem. Więc aby nam się tutaj nie dublowały różne rzeczy, aby po prostu nie wyskakiwały nam błędy, że tutaj mamy dwie osoby, a chcielibyśmy, żeby była tylko jedna przyporządkowana, to w tym momencie wejdziemy sobie tutaj w ustawienia tej wartości, klikamy w Edit Property i ustawiamy sobie limit. W tym momencie mamy ustawione, że w tej bazie danych możemy w danej kolumnie ustawić powiedzmy nawet 10 klientów, ale ja chcę, żeby był tylko jeden klient, więc w tym momencie ustawiam sobie na One Page i tak jak widzicie, po ustawieniu One Page usunęła mi się ta druga wartość, która była tutaj w tym polu. I teraz do czego możemy wykorzystać relacje i rollupy? Tak naprawdę do wszystkiego. To, co tutaj Wam dzisiaj pokazałam na tym filmie, to są takie, nazwijmy to, podstawy podstaw. Ale dzięki funkcji relacji i rollupów możemy w zaawansowany sposób tworzyć automatyczne raporty, wyciągać dane liczbowe, tekstowe z powiązanych baz danych. Możemy tworzyć różnego rodzaju zależności. Przykładowo w momencie, kiedy tworzyłam swój system Freelancer Pro albo system Finanse Osobiste, czyli taki kompleksowy szablon do zarządzania finansami osobistymi, to tak naprawdę głównie bazowałam na tych relacjach i rollupach. I to właśnie dzięki tym funkcjom w tych moich szablonach możemy generować automatycznie raporty, wszystko nam się fajnie sumuje, przydziela nam się do różnych kategorii i możemy tym wszystkim w bardzo fajny, łatwy sposób zarządzać. I to wszystko, co przygotowałam dzisiaj dla Was w tym filmie. W kolejnym filmie instruktażowym pokażę Wam już na takim praktycznym, żywym przykładzie, w jaki sposób możemy zbudować sobie takie dwie połączone bazy danych od zera, więc koniecznie nie przegapcie tego materiału. Jeżeli on się już tutaj pojawi, to na pewno go podlinkuję w opisie do tego filmu. Przypominam Wam również, że jeżeli jesteście zainteresowani kursem Notion, to też zajrzyjcie do opisu do tego filmu. I oprócz tego znajdziecie tam również link do mojej strony, na której możecie znaleźć darmowe szablony, podstawowe szablony, z których możecie zacząć już korzystać teraz, aby nauczyć się Notion i w ogóle zacząć pracować z tym narzędziem. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę, do zobaczenia, cześć!